Cześć wszystkim, witam Was w nowej serii na moim kanale. 2023, nowy rok, nowa ja, bla bla bla, no tak, wszyscy wiemy, jak to działa. I ja też chciałam tak zacząć, ale mamy dziś 9 stycznia.
Tutaj mówię Wam o tym, że postanawiam wrzucać takie weekly vlogi, które będą pokazywały drogę, przez którą przechodzę, aby stać się zwyczajnie lepszą wersją siebie. Postanawiam wychodzić poza swoją strefę komfortu i czasem wręcz zmuszać się do działania. Moim celem jest przede wszystkim przezwyciężyć w końcu moje lenistwo i stać się regularną w tym, co sprawia mi przyjemność, czyli właśnie w YouTube.
Teraz zadanie dla Was. Jeżeli zobaczycie, że na przykład jest niedziela,
Jednak we wtorki, żebym wyrabiała się z montażem zawsze.
a nie ma filmu, to ochrzancie mnie proszę. Napiszcie mi: Ania, spie, ma być film i masz go wstawić. I nie obchodzi mnie, co wymyślisz, ma być dzisiaj film. Po prostu chcę czuć taką presję na sobie, że ja muszę to <laughs> zrobić, okej? Bo bez presji ja po prostu sama się nie zmotywuję do tego. I na przykład takim przykładem tego wszystkiego jest to, że nadal tutaj stoi mój kalendarz adwentowy, który zakończyłam otwierać na 17 okienku? Nie pamiętam. W każdym razie właśnie to ostatnie okienko, które było otwierane, było otwarte razem z Aloną i to w dobrym terminie. Nie wstawiłam tego nigdy jeszcze, <laughs> dlatego teraz go zobaczcie i zaraz otworzymy sobie dalszą część kalendarza. Dzisiaj jestem z Aloną, pierwszy gość na Vlogmasie oprócz Damiana, który tutaj się pojawia cały czas.
O, naprawdę? Cześć wszystkim.
Tak.
Jestem Alona, jestem z Ukrainy, więc jak coś, to nie za bardzo fajny mam język polski, ale szybko uczę się. <laughs>
Tak, i Alona będzie dzisiaj moją modelką, będziemy robiły jakiś fajny świąteczny make-up, coś zobaczymy, może coś błyszczącego, zobaczymy, zobaczymy. Ale najpierw otworzymy sobie kalendarz i Alona dzisiaj będzie czyniła ten zaszczyt.
Wiecie co, nigdy nie miałam nijakich kalendarzy, ale zawsze chciałam, <laughs> więc no choć tak. <laughs>
No, z tamtej strony jakby otwierasz, tak jak drzwiczki, tak?
Tutaj? O wow! I co, dzisiaj jakie mamy?
18.
18, więc muszę to. Nie, nie, nie. 2 hours later.
<laughs> Dobra, co jest w środku?
Co tam jest? Co tam jest? Co myślisz?
Nie wiem, coś małego. Myślę, że mogą być cienie takie, bo ja mam taką paletę magnetyczną, jakby była też w tym i cienie są tak pojedynczo, ale tylko dwóch cieni brakuje.
Mhm. A, może być.
A tam widzę są inne też małe, więc może to będzie co innego, nie wiem.
Może jakiś highlighter mini?
Może?
Albo jakiś balsam. O!
Tak, cienie! Może, bo one tak wypadają właśnie później, więc...
Dobrze, niech wszyscy patrzą. Aha. Beż, zawsze też potrzebny.
Taki beżowy, tak.
Złoto!
Ładny, błyszczący.
Mhm.
Ona w makijażu już jakby w początkowym, tylko oko. Przygotowuje się tutaj do zajęć z angielskiego. Jestem ciekawa, jak twoja uczennica zareaguje na taki mocny makijaż.
Chcesz? Możemy zobaczyć, jak to ona zareaguje. Ja już wiem, co to będzie. O matko, pani Alona!
Powiedz, że jesteś Grinchem.
Co się stało?
Grinch.
<laughs> O, fajnie, bo dzisiaj będzie u nas Christmas topic, więc Grinch, no naprawdę Grinch. Taki zielony.
No, zielono, zielono-czarno, tak wiesz, agresywnie. Pani Grinch.
Mhm. Ten Grinch ma... No dobrze, potem. Nie na filmik to powiem. <laughs>
Dobra, to lecimy do kolejnego okienka. I w 19 mamy eyeliner w kremie, który jest taki zieloniutki, ładny, także fajnie, fajnie. Jak słyszycie jakieś różne dziwne dźwięki, to dlatego, że gotuję ryż aktualnie. Uuu, to jest puder wygładzająco, utrwalająco, matujący. Fajnie, taki transparentny z tego co widzę, bo jest bialutki. Co to jest? Dobra, to jest klej do rzęs. Mieliśmy wcześniej rzęsy, teraz mamy klej. Co to jest? A, masełko do ust, takie nawilżające po prostu w malutkim pojemniczku. Okej, to jest taki eyeliner w kremie błyszczący. Ma nazwę w ogóle Migotek, także fajnie. Jest taki srebrno-złoty, coś między srebrnym a złotym, też fajnie. No i 24! Okej, mamy olejek do demakijażu twarzy i oczu. Fajnie, jest taki cały czarny, bardzo ładnie wygląda. A to się domyślam, że jest myjka do twarzy. Tak, to taki ala mały ręczniczek. Mega fajnie. Fajnie, jestem zadowolona i w ogóle to jest coś, czego się nie spodziewałam. Także podsumowując cały kalendarz, moim zdaniem mega, mega fajnie, mega opłacalnie. Zbierałam się z otwieraniem, bo chciałam to otworzyć przy Was po prostu, a nie mogłam się do tego zebrać, ale już teraz nawrót nowej motywacji, Ania, błagam. Błagam, motywuj się na nowo i Wy też mnie macie motywować. Jasne? Moje pierwsze postanowienie to zacząć zbierać się wcześniej do pracy, a nie, jak zwykle, na ostatnią chwilę. Byłam ostatnio w Zarze na wyprzedażach i wyhaczyłam 3 rzeczy, nie mierzyłam ich w sklepie, także macie pierwsze wrażenie. I to jest sukienka, która na wieszaku wyglądała bardzo fajnie. I generalnie jest całkiem ładna, z tym, że wiecie co, mam taki problem, że mam wrażenie, że te jakby dziury pod, no to, <laughs> szelki są za długie, bo mi ona się tak zsuwa. A jakbym wzięła mniejszy rozmiar, bo to jest S, jakbym wzięła XS, to myślę, że ciasno by mi było w pupie. A tutaj, nie wiem, jeszcze będę musiała popatrzeć, pokombinować może z tymi sznurkami, jakoś bardziej ją naciągnąć. Wykminiłam, że mogę ją związać w ten sposób, wtedy bardziej mi podtrzymuje biust i te ramionczka nie są takie, wiecie, aż tak bardzo nie spadają. Nie wiem, dla Damiana się nie podoba, a mi się podoba. Wydaje mi się, że jest całkiem fajna. Nie chcesz mnie jeszcze widzieć w bieli? Strażniku Teksasu?
Wyglądasz jak łabędź.
No to co, no łabądek. Druga rzecz to takie spodnie. Nie było rozmiaru 34, a ja zazwyczaj w takich chodzę i dlatego o, tu trochę mi odstaje. Ale jakbym sobie nałożyła pasek... Nie wiem, ja w ogóle nie jestem za bardzo przyzwyczajona do takich spodni, które są szerokie.
Ja myślę, że są zarąbiste.
Tak?
Tak.
Ostatnia rzecz. To jest rozmiar XXL, kochani, ale to była jedyna rozmiarówka, jaka w ogóle była dostępna i jak zobaczyłam tą kurtkę, to była cudowna. Czy widać, że to XXL? Tak! <laughs> Czy to jest jakiś problem? Nie wiem. Co sądzisz, Damian, jakby była taka duża faktycznie i to dać jako stylówkę właśnie?
No i dla mnie to dużo.
Mi się kojarzy, jakbym była z jakiegoś takiego typowo fashion show, bo tam zawsze noszę takie bardzo oversize rzeczy, baggy. Albo właśnie taka trochę Hailey Bieber style, która jest taka...
W tym tygodniu dostałam też ataku paniki i nie byłam w stanie pracować, więc musiałam wziąć użetkę i wrócić do domu.
Witam w kolejnym dniu. Ten dzień jest dużo, dużo lepszy. Zrobiłam sobie w nocy na pasek od szlafroka loki, także fajnie. Plan jest taki, że zrobię dzisiaj sobie jakiś fajny make-up i może się uda jakąś fotkę. A potem przychodzi do mnie dziewczyna i będę ją malowała, zrobimy jakiś taki instant make-up.
W sobotę postanowiłam odreagować, więc poszliśmy na starówkę zjeść oscypki i trochę pospacerować. A potem poszliśmy też do klubu, co pomogło mi odreagować stres z poprzedniego dnia.